Prezydent-elekt Donald Trump już na poważnie zapowiada nowe cła. W pierwszej kolejności na Meksyk, Kanadę i Chiny. Dlaczego w takim razie na wieść o nich chiński rynek zaczął rosnąć? Spore zmiany w publicznym portfelu Freedom dwadzieścia cztery, który zbliża się ponownie do pięćdziesięciu procent stopy zwrotu tylko w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Rynek półprzewodników odetchnął w piątek z ulgą po najnowszych plotkach na Bloombergu, mówiących o tym, że administracja Stanów Zjednoczonych może nieco spuścić z tonu w kwestii restrykcji eksportowych nałożonych na Chiny. CrowdStrike, czyli firma odpowiedzialna za problemy z Windowsem w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, opublikowała swoje wyniki za trzeci kwartał. Czy awaria silnie wpłynęła na ten biznes? No cóż. Brazylijski rząd zafundował sporą dawkę emocji, ogłaszając zmiany podatkowe jako część planu ratowania budżetu. Rynki nie wyglądały na zadowolone, a brazylijska waluta tąpnęła na dno. Rentowności obligacji japońskich są wyższe od chińskich. Gospodarki zdecydowanie stanęły już na głowie. Co to może oznaczać również dla Ciebie? Starbucks otworzył kawiarnię nad brzegiem rzeki w mieście Gimpo w Korei Południowej, oferując klientom możliwość podglądania przez lornetki i teleskopy życia w Korei Północnej. Cześć, ja nazywam się Piotr Cymcyk, a to jest kanał Merytorycznie o Finansach i cotygodniowy program finweek, gdzie przedstawiam najważniejsze informacje ze światowej gospodarki i ze światowych rynków. Prowadzę też portal D N A rynków kropka p l, gdzie znajdziesz jeszcze więcej informacji właśnie na tematy gospodarcze, finansowe, inwestycyjne i możesz w nim również dołączyć do wersji premium, gdzie już ponad tysiąc dwieście pięćdziesiąt inwestorów dostaje ode mnie i całego mojego zespołu analizy i różne rynkowe przemyślenia, a także obserwują, jak sam inwestuję własne oszczędności w portfelach o łącznej wartości ponad trzy przecinek trzy miliona złotych. No są duże pieniądze, jest dużo emocji, ale jest przede wszystkim bardzo, bardzo, bardzo dużo nauki. Więcej na ten temat znajdziesz na stronie premium D N A rynków kropka p l. Linki oczywiście są do wszystkiego w opisie tego nagrania. A partnerem tego odcinka jest broker Freedom dwadzieścia cztery, będący częścią grupy Freedom Holding notowanej na amerykańskiej giełdzie Nasdaq, dzięki której można zyskać nawet dwadzieścia darmowych akcji o wartości do ośmiuset dolarów każda, ale więcej o tym będę już opowiadał w trakcie samego odcinka. W trakcie kampanii wyborczej Donald Trump wielokrotnie mówił o cłach na towary importowane do Stanów Zjednoczonych i o tej polityce omawialiśmy zresztą więcej w innych materiałach, które teraz tutaj widzisz na ekranie, a linki oczywiście są w opisie. No bywało tak, że cyfry, które podawał, mocno jeżyły włos na głowie, ale koniec końców wszyscy wiedzieli, że kampania wyborcza rządzi się swoimi prawami. Jakieś cła najprawdopodobniej zostaną wprowadzone, żeby nie być gołosłownym, Ale czy faktycznie będzie tak strasznie? W ubiegłym tygodniu prezydent elekt Stanów Zjednoczonych zapowiadał na początku wprowadzenie dodatkowych ceł na produkty z Chin, Meksyku i Kanady. W swoich poniedziałkowych postach na platformie Truth Social Trump ogłosił, że nałoży dodatkowe dziesięć procent cła na towary z Chin oraz dwadzieścia pięć procent na wszystkie produkty pochodzące z Meksyku i z Kanady. Zapowiedź Trumpa natychmiast wpłynęła na globalne rynki. Dolar się umocnił, a meksykańskie peso i kanadyjski dolar dość mocno osłabiły. Rynki obligacji również zareagowały, bo zaraz po tej zapowiedzi rentowność dziesięcioletnich obligacji skarbowych Stanów Zjednoczonych wzrosła do poziomu prawie cztery przecinek trzy procent. Ale wszystko to bardzo szybko potem zniknęło. Według Trumpa dodatkowe cła są konieczne, żeby przeciwdziałać przepływowi narkotyków i nielegalnych imigrantów przez granice Stanów Zjednoczonych. Prezydent elekt oskarżył też tutaj Chiny o brak realizacji obietnic dotyczących surowych kar dla przemytników fentanylu, czyli narkotyku, który sieje spustoszenie na amerykańskich ulicach w ostatnim czasie. Trump zapowiedział, że cła na produkty z Meksyku i Kanady również zosta-, pozostaną do czasu rozwiązania problemu nielegalnych imigrantów i do czasu rozwiązania problemu narkotyków. No nie trzeba było długo czekać, żeby premier Kanady Justin Trudeau natychmiast skontaktował się z Trumpem, żeby omówić kwestię handlu i bezpieczeństwa granic. Chiny również odpowiedziały na groźby Trumpa, podkreślając, że współpraca handlowa ze Stanami przynosi korzyści obu stronom. Rzecznik chińskiego M S Z-u powiedział, że wojna handlowa lub celna nie przyniesie w tym wypadku żadnych zwycięzców. Wprowadzenie nowych ceł może naprawdę poważnie zakłócić handel między Stanami Zjednoczonymi a ich innymi partnerami, zwłaszcza tymi bliskimi, Kanadą i Meksykiem, bo sektor motoryzacyjny, szczególnie w Meksyku, jest mocno narażony, podobnie jak branża energetyczna w Kanadzie. W Meksyku jest bardzo dużo fabryk europejskich i chińskich producentów, a Kanada dostarcza w zasadzie ropę i gaz do Stanów Zjednoczonych. Tylko że w tym momencie warto pamiętać, że znowu kampanijne zapowiedzi Trumpa były o wiele huczniejsze, a cła w ręku Trumpa są bardziej nie bronią samą w sobie, ale narzędziem do straszenia i do prowadzenia negocjacji. Rynek chiński, dla przykładu, w odpowiedzi na tę zapowiedź umocnił się. A to właśnie dlatego, że wcześniej Trump huczniej zapowiadał cła na towary z Chin na poziomie nawet sześćdziesiąt procent. No to czym byłoby dziesięć procent przy tamtych zapowiedziach? Warto brać pod uwagę, że Trump więcej w tym przypadku może mówić, a dużo mniej w tym przypadku może zrobić. Publiczny portfel Freedom dwadzieścia cztery, który dla Was prowadzimy, znowu walczy na granicy pięćdziesiąt procent stopy zwrotu tylko w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Publiczny portfel Freedom dwadzieścia cztery to jeden z dwóch publicznie prowadzonych dla Was portfeli. Portfel kwartalny, którego najnowsza aktualizacja była na kanale dwunastego października i będzie kolejna już w styczniu. Jest oparty głównie o fundusze E T F i w cztery lata wygenerował obecnie prawie sto trzydzieści procent stopy zwrotu. Natomiast portfel Freedom dwadzieścia cztery to taki portfel, który ma udowadniać, że da się skutecznie inwestować aktywnie i zarabiać na inwestowaniu w indywidualne spółki zagraniczne więcej niż na indeksach. Do tego portfela każdego miesiąca wpłacamy nowe sześćset euro. Uzbierało się tam na razie siedem tysięcy dwieście euro kapitału, ale dzięki wypracowanym zyskom środków jest oczywiście dużo, dużo więcej. Do tego mamy też dodatkowe trzy portfele już zamknięte, o których mówiłem na początku, dostępne tylko dla czytelników na D N A rynków kropka p l i ich łączna wartość to ponad trzy miliony złotych. Jeśli chcesz je śledzić, to tak jak już mówiliśmy, zapraszamy do wersji premium D N A. Natomiast w ostatniej aktualizacji, jeśli chodzi o portfel publiczny Freedom dwadzieścia cztery, informowałem Was, że sprzedałem E T F na metale przemysłowe i za cały ten kapitał zdecydowałem się kupić wtedy przecenione akcje Google. W tym tygodniu z kolei zdecydowałem się sprzedać z zyskiem akcje CrowdStrike z tego portfela, realizując na nich solidne zyski. Więcej o CrowdStrike będzie później w tym odcinku. Za uwolnione w ten sposób środki w całości dokupiłem akcje A M D. O tym, dlaczego już wolę A M D niż na przykład Nvidię, przygotuję osobny odcinek. W każdym razie wynik portfela tak czy inaczej bije na głowę wszystkie indeksy i każdy mógł ten sam wynik osiągnąć, ale przestrzegam, że jest to portfel wybitnie ryzykowny. Jeśli ktokolwiek ma niską tolerancję na ryzyko, to nawet nie powinien się inspirować w żadnym stopniu tym, co znajduje się w tym portfelu. W każdej chwili każdy z Was może go jednak podejrzeć w linku, który jest w opisie tego nagrania, a jeśli czujecie, że chcielibyście spróbować, to analogiczny portfel można w całości odzwierciedlić na pewno we Freedom dwadzieścia cztery. Mało tego, może nawet niektóre z tych akcji, które tam są, dostaniecie na konto bezpłatnie, bo to jest właśnie trwająca we Freedom dwadzieścia cztery promocja. Żeby wziąć w niej udział, wystarczy otworzyć konto za pomocą linka, który jest w opisie tego filmu i w przypiętym komentarzu. Potem trzeba dokonać wpłaty, a następnie podać specjalny kod i można zgarnąć od trzech do nawet dwudziestu darmowych akcji o wartości do ośmiuset dolarów każda. No, akcje za darmo to świetna inwestycja, yy, więc nie ma na co czekać. Promocja trwa tylko do końca tego roku. Rynek półprzewodników z kolei odetchnął w piątek z ulgą po najnowszych plotkach na Bloombergu, mówiących o tym, że administracja Stanów Zjednoczonych może nieco spuścić z tonu w kwestii restrykcji eksportowych nałożonych na Chiny. Wcześniej obawiano się, że zakazana lista będzie obejmować między innymi sześciu dostawców Huawei'a, a sankcje rozciągną się na kluczowe komponenty do A I i do pamięci masowej. Tymczasem ostateczne zasady mogą okazać się o wiele mniej rygorystyczne. Mniejsza liczba firm może trafić na czarną listę, a największe chińskie fabryki chipów być może zostaną na niej nawet pominięte. Ta decyzja błyskawicznie wpłynęła na notowania firm z całego sektora. A S M L, Tokyo Electron czy Lam Research odnotowały solidne wzrosty na samą plotkę, co pokazuje, że rynek jak na razie obawia się jednak dużo, dużo większych restrykcji niż te, które finalnie mogłyby zostać zostać wprowadzone. Dlaczego to ważne? Bo amerykańskie restrykcje były nie tylko ciosem w chińską technologię, ale też potencjalnym problemem dla globalnych dostawców sprzętu do produkcji chipów, w tym dla jednej z największych europejskich firm A S M L. Decyzja o złagodzeniu tych zasad pokazuje, że Stany Zjednoczone chcą raczej utrzymać równowagę między presją na Chiny, ale zachowaniem bardzo dobrych relacji z Japonią i z Holandią. Czy to wystarczy, żeby poprawić stosunki Stanów Zjednoczonych z Chinami? No nie, ale dla takich firm jak A S M L czy Tokyo Electron to może okazać się bardzo duży plus. Spółki obecnie są naprawdę mocno zdołowane w związku z ryzykiem ich ekspozycji właśnie na Chiny i wpływu potencjalnych restrykcji, więc wydaje się, że może nie tyle najgorsze już za nimi, bo na to jeszcze za wcześnie, ale wydaje się jednocześnie, że powinny mieć od tego momentu trochę bardziej z górki. Pamiętacie lipcową panikę po globalnej awarii CrowdStrike? Kurs akcji spadał jak szalony od szczytu, tracąc blisko pięćdziesiąt procent, prognozy leciały w dół, a inwestorzy wróżyli same najczarniejsze scenariusze. Pisałem wtedy na Twitterze, że to tylko chwilowa turbulencja i spółka szybko wróci do normy. No i proszę bardzo, kurs akcji odbił, a dziś CrowdStrike jest już na poziomie sprzed awarii, a nawet wyżej. Ci, którzy wtedy nie spanikowali i faktycznie decydowali się kupować akcje, teraz liczą solidne zyski. Jeśli chodzi o wyniki za trzeci kwartał, które pokazał CrowdStrike, no to nie powalił, chociaż dalej są one silne. Przychody przebiły oczekiwania i wzrosły o dwadzieścia osiem i pół procent rok do roku do ponad miliarda dolarów, a zyski na akcje przebiły oczekiwania i wyniosły dwanaście centów na akcję. Subskrypcje, czyli klucz do modelu software'owego, urosły o trzydzieści jeden procent, a ponad sześćdziesiąt sześć procent klientów korzysta już z co najmniej pięciu modułów, które oferuje spółka. Do tego najnowszy produkt Charlotte A I oraz przejęcie Adaptive Shield tylko wzmacniają ofertę całej firmy. Retencja klientów dalej pozostaje na bardzo wysokim poziomie i wyniosła dziewięćdziesiąt siedem procent, czyli praktycznie tyle samo, co w poprzednich kwartałach. Więc wydaje się, że ta gigantyczna panika wywołana tym, że klienci z CrowdStrike'a uciekną, była zdecydowanie bardzo, bardzo mocno przesadzona. Ale żeby nie było, nie obyło się też bez rys na tych wynikach, bo wolne przepływy pieniężne były niższe niż rok temu, a koszty operacyjne mocno skoczyły przez większe inwestycje w marketing i przez większe inwestycje w infrastrukturę. Zarząd podkreśla, że to wszystko albo koszty jednorazowe, albo strategiczne wydatki, które napędzą wzrost w kolejnych latach. Co więc dalej? No, prognozy na czwarty kwartał są obecnie w CrowdStrike'u lekko stonowane, ale rynek oczekuje, że dwa tysiące dwudziesty piąty rok przyniesie przyspieszenie wzrostu ponownie. Długoterminowo CrowdStrike pozostaje niezmiennie liderem w sektorze cyberbezpieczeństwa, a letnia awaria wydaje się jedynie drobną rysą na całych fundamentach spółki.
Kto wtedy kupował w panice, można powiedzieć gratulacje, dobrze zarobiliście, ale w dłuższej perspektywie CrowdStrike dalej ma bardzo dużo do zaoferowania. Jeśli w ogóle chcielibyście poznać bliżej model biznesowy CrowdStrike'a, to na naszej stronie znajdziecie obszerną analizę spółki, o tutaj link w opisie. Ja jednak z tego portfela Freedom dwadzieścia cztery akcje CrowdStrike'a sprzedałem, zrealizowałem zysk, dlatego że sądzę, że w czwartym kwartale spółka może dość lagować wobec całego rynku. No swoje już za ostatnie trzy miesiące dała zarobić. Brazylijski rząd zafundował inwestorom kolejną dawkę emocji, ogłaszając zmiany podatkowe jako część planu ratowania budżetu. Główne hasło? Zwolnienie z podatku dochodowego dla osób zarabiających do pięciu tysięcy reali miesięcznie. No to brzmi dobrze, prawda? Problem w tym, że ulgi te mają kosztować budżet trzydzieści pięć miliardów reali, a inwestorzy od razu zaczęli drapać się po głowie, pytając, kto za to zapłaci. No to rząd mówi, zapłacą ci najbogatsi. Dochody powyżej pięćdziesięciu tysięcy reali miesięcznie dostaną wyższy podatek. Wszystko brzmi na papierze może i dobrze, ale rynki od razu zareagowały nerwowo. Real poleciał na rekordowe dno, sześć przecinek zero dwa za dolara, a akcje na giełdzie poszły w dół. Dla inwestorów takie ruchy to za mało, by uspokoić obawy o rosnący deficyt, który w Brazylii wynosi już dziewięć przecinek trzy procent P K B. Analitycy nie zostawiają na tym planie suchej nitki. Mówią, że łatwo jest obiecać ulgi, ale zdecydowanie trudniej będzie znaleźć na nie pieniądze, zwłaszcza przy obecnym chaosie fiskalnym w Brazylii. No i trudno się dziwić, bo ulgi podatkowe to krok w stronę poprawy sytuacji mniej zamożnych, ale bez większych cięć wydatków publicznych i strukturalnych reform. Finanse publiczne w Brazylii wciąż wyglądają według wielu bardzo, bardzo przeciętnie. No jest to prawda, że łatwiej dać komuś ulgę podatkową, niż od tych najbogatszych starać się ściągnąć kolejne środki. Przecież o wiele łatwiej jest wtedy przenosić swoje przychody za granicę. A w tle tego wszystkiego mamy jeszcze rosnące stopy procentowe, które mogą przekroczyć czternaście procent i obawy o dalszą inflację. Rząd obiecuje, że plan przyniesie stabilizację, no ale rynki najwyraźniej potrzebują czegoś więcej niż słowa rządzących. Na razie brazylijska gospodarka wygląda na jedną wielką niewiadomą, a to inwestorzy zdecydowanie lubią najmniej. J P Morgan w tym wszystkim postanowił obniżyć swoją rekomendację dla brazylijskich akcji z przeważaj na neutralny. Bank wskazał, że słabszy wzrost w Chinach dla uważnego partnera handlowego Brazylii oraz presja ze strony nadchodzących zmian politycznych w Stanach w postaci tych potencjalnych ceł mogą jeszcze bardziej osłabić brazylijską gospodarkę. W kontrze do tego meksykańskie akcje z kolei zostały podniesione do przeważaj. Silny wzrost gospodarczy w Stanach i korzyści płynące z osłabienia peso mają wspierać według J P Morgana tamtych konsumentów.
Japonia, która we współczesnym świecie monetarnym od dawna uchodzi za jednego z największych gołębi, właśnie osiągnęła wyższe rentowności długoterminowych obligacji od Chin. Rentowności chińskich obligacji długoterminowych po raz pierwszy spadły poniżej poziomów tych japońskich, a to dość dobrze odzwierciedla rosnące obawy inwestorów, że druga największa gospodarka świata może wpaść w długotrwałą deflację, podobnie jak Japonia po kryzysie z lat dziewięćdziesiątych. Wzrost cen trzydziestoletnich chińskich obligacji rządowych zepchnął ich rentowność z poziomu cztery procent pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku do dwa przecinek dwa procent w ostatni piątek. Spadek ten jest wynikiem obniżek stóp procentowych przez Pekin, które mają na celu pobudzanie gospodarki oraz przenoszenie kapitału przez inwestorów na bezpieczniejsze aktywa, czyli właśnie na obligacje. Przenoszenie kapitału na te właśnie instrumenty podbija ich cenę, tym samym zaniżając rentowność. W Japonii z kolei sytuacja wygląda odwrotnie. Po latach stagnacji i rentownościach poniżej jednego procenta japońskie obligacje osiągnęły poziom dwa przecinek dwadzieścia siedem procent, co jest efektem normalizacji polityki monetarnej w obliczu rosnącej inflacji, na którą to Japonia bardzo, bardzo długo się wyczekała. Chińskie władze z kolei starają się przeciwdziałać dalszemu spadkowi rentowności, ostrzegając przed ryzykiem destabilizacji finansowej w przypadku nagłego odwrócenia się tego trendu. Jednak część inwestorów uważa, że deflacja w chińskiej gospodarce jest obecnie bardzo głęboko zakorzeniona, za głęboko, żeby mogła zostać łatwo opanowana za pomocą tradycyjnych narzędzi polityki fiskalnej czy monetarnej. Można dostrzec sporo podobieństw między faktycznie dzisiejszymi Chinami a Japonią z lat dziewięćdziesiątych, kiedy to pęknięcie bańki na rynku nieruchomości doprowadziło Japonię do dekad stagnacji. Dziś to Chiny zmagają się z nadpodażą nieruchomości, która prowadzi do ciężkiej sytuacji zarówno w budowlance, jak i w sektorze bankowym, który wiele z tych projektów finansował. W październiku inflacja bazowa w Chinach wyniosła zaledwie zero przecinek dwa procent rocznie. No dla porównania w Japonii inflacja bazowa osiągnęła w tym samym czasie dwa przecinek trzy procent, co tylko wzmocniło argument za dalszymi podwyżkami stóp procentowych. Presja deflacyjna w Chinach jest faktycznie mocna i silna. Pomimo największych od czasów pandemii działań stymulacyjnych obejmujących pakiet fiskalny o wartości dziesięciu bilionów juanów, to rentowności obligacji nadal spadają, a inwestorzy zdają się nie wierzyć w szybkie pobudzenie gospodarki i wzrost chińskiej inflacji. Według jednak wielu profesjonalnych inwestorów nie opłaca się nie mieć dziś ekspozycji na chiński rynek akcji. Stosunek potencjalnego zysku do ryzyka jest obecnie po prostu zbyt atrakcyjny. Więcej o tym opowiadałem już w osobnym materiale. Starbucks otworzył nową kawiarnię nad brzegiem rzeki w mieście Gimpo w Korei Południowej, oferując klientom wyjątkową możliwość spojrzenia na życie cywili w Korei Północnej, jednym z najbardziej odizolowanych państw na świecie. Kawiarnia mieści się w wieży widokowej w parku ekologicznym pokoju Eigibong, a z jej okien można zobaczyć Giepung, północno-koreański region graniczny, który składa się głównie z domów i farm.
Zlokalizowana ponad jeden przecinek pięć kilometra od rzeki oddzielająca oba państwa nowa placówka Starbucksa zaprasza odwiedzających do korzystania z lornetek lub teleskopów, aby lepiej przyjrzeć się codziennemu życiu po drugiej stronie granicy. Wieża widokowa znajduje się na wzgórzu, które było miejscem intensywnych walk podczas wojny koreańskiej w latach pięćdziesiątych. Teraz miejsce ma stać się atrakcją turystyczną, a otwarcie kawiarni jest częścią planów Gimpo, żeby wypromować Aegibong jako globalny punkt odwiedzin dla, dla turystów. Park odwiedziło w pierwszych dziesięciu miesiącach tego roku sto trzydzieści pięć tysięcy osób, co stanowi wzrost o dwadzieścia cztery procent w porównaniu z rokiem poprzednim, a kawiarnia z trzydziestoma miejscami siedzącymi oferuje panoramiczny widok na rzekę, która dzieli oba państwa. Podczas gdy Korea Północna jest znana z pokazu siły militarnej, w tym testów rakietowych, życie zwykłych obywateli pozostaje dalej tajemnicą. Turystyka do Korei Północnej, chociaż możliwa, jest ściśle kontrolowana, a wielu zagranicznych turystów nie ma do niej dostępu. W grudniu Pjongjang planuje otworzyć granice dla turystów po raz pierwszy od pandemii, jednak swoboda poruszania się no dalej będzie tam ograniczona. Park ekologiczny, chociaż kojarzony jest z pokojem, to też nie jest wolny od napięć, bo blisko dekadę temu Korea Południowa zdemontowała na Aegibong wieżę w kształcie choinki, którą Północ uznała za psychologiczną wojnę. W zeszłym roku jednak zainstalowano tam nowe świąteczne ozdoby. Otwarcie kawiarni odbywa się w czasie rosnących napięć między krajami, bo przywódca Korei Północnej Kim Jong-un dąży do zerwania wszelkich więzi z południem, odrzucając możliwość pokojowego zjednoczenia. W ostatnich tygodniach północno-koreański reżim zniszczył część infrastruktury drogowej i kolejowej łączącej oba państwa oraz wysłał balony z odpadkami i niedopałkami papierosów. No, Starbucks odmówił jak na razie komentarza na temat nowego lokalu, a przedstawiciel rządu miasta Gimpo podkreślił, że lokalizacja została wybrana ze względu na jej historyczne znaczenie i piękny widok. Jak na razie Starbucks pozostaje jedyną firmą gastronomiczną działającą na tym terenie. To wszystko w tym filmiku, który powstał dzięki partnerowi tego odcinka Freedom dwadzieścia cztery. Jeśli uważacie go za wartościowy, to pomóżcie go znaleźć innym, kliknijcie łapkę w górę, zostawcie suba. Jest nas już ponad pięćdziesiąt jeden tysięcy tych najbardziej świadomych inwestorów w Polsce i cieszę się, że ta społeczność staje się coraz większa. Pamiętaj też, że na innych naszych social mediach często pojawiały się nawet treści, których nie znajdziesz na YouTubie, więc również warto je śledzić. Linki do wszystkiego oczywiście tutaj i w opisie tego filmu, a w tym materiale to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.